Tygrys Brykacz, tyci, tyci. Maleństwo czekało na tygrysa. Wkrótce na ścieżce pojawił się brykający, pasiasty przyjaciel. Dalej, maleństwo, zawołał tygrys, pobrykajmy. I tak tygrys z maleństwem bryknęli do lasu. Tygrys brykał wielkimi suszami. Bryk, bryk, bryk. A maleństwo małymi. Bryk, bryk, bryk. Wkrótce trafili na wielkie drzewo. Czy tygrysy potrafią się wspinać na drzewa? Spytało maleństwo. Tygrysy nie wspinają się na drzewa, odparł tygrys, tylko na nie brykają. I tak tygrys z maleństwem zaczęli wybraczko na szczyt drzewa. Wreszcie tygrys spojrzał w dół i oświadczył: tygrysy nie lubią drzew. Dołem przechodzili ich przyjaciele. Tygrysek utknął na drzewie, zawołało maleństwo. Pomożecie mu zejść? Krzyś zdjął płaszcz i rozciągał go wraz z puchatkiem. Maleństwo skoczyło i wylądowało całe i zdrowe. Nie bój się, tygrysku, zawołał Krzyś. Skacz! Tygrysy nie skaczą, one tylko brykają, odpowiedział tygrys. W takim razie zejdź, zaproponował Krzyś. W końcu tygrys zniósł się na dół. Był tak szczęśliwy, że chciało mu brykać, ale królik powiedział: nie, koniec z tym brykaniem. Wtedy tygrys posmutniał. Posmutnieli też jego przyjaciele z wyjątkiem królika. Królik był zadowolony. Wolę rozbrykanego tygryska od samego tygryska, rzekło maleństwo. My też, odpowiedzieli pozostali przyjaciele. Wszyscy spojrzeli na królika, a ja też wolę rozbrykanego tygrysa, przyznał królik. Chodźcie, kochani, zawołał tygrys, pobrykajmy sobie. Hurra! Okrzyknęli przyjaciele, pobrykajmy. I jak powiedzieli, tak zrobili. Koniec.